Siemano, Grano, z tej strony Rabootowiec, a dzisiaj właśnie zobaczymy sobie The Amazing Digital Circus dwa. E, nie wiem, jutro, mo-, mo-, jutro mogę nagrać, wiesz, jedynkę. Wczoraj chciałem nagrać, ale no, nie miałem czasu, więc no, dzisiaj nagram dwójkę, jutro jakoś nagram jedynkę, jak wam to się spodoba. Nigdy tego nie wiedziałem, teraz będę to serio po raz pierwszy widzieć, więc nie wiem, co się w ogóle w tym stanie. Opisu też w ogóle nie czytałem, więc nie, nic o tym będzie odcinku się dziać. No, a ja bez przebór, a ja bez przedłużania zaczynam odcinek. Zaczynamy. Okej.
Witajcie w obłędnym cyfrowym cyrku!
Pomni.
Pomnij!
Pomni.
Pomni.
Pomnij!
Pomni.
Pomni.
Pomnij!
Pomni!
Okej. Się za-
Halo? Nie, nie, nie! Kane! Ktokolwiek! Pomóżcie! Proszę! Nie! Nie!
Haha, niby była nowa, a już się zaabstrakciła.
<laughs> Ta, może lepiej będzie na dole.
Już nawet nie pamiętam, jak się nazywała.
Okej. Okej, to chyba jest sen, mi się wydaje. Już się grubo zapowiada. Już na początku się grubo zapowiada, serio.
Hej, Pomni, wstałaś już? Czy dalej śpisz? Jeśli tak, to nie przeszkadzam. Oto ona! Wszystko w porządku? Wiem, że wczoraj było trochę dziwacznie.
Dziwacznie.
O, o, i nie przejmuj się tym pozostawieniem mnie z powodu wyjścia. W pełni rozumiem twoje naturalne pragnienie ucieczki, yy, więc nie ma pretensji. <laughs> Więc bez spiny.
Hm?
E, to było dawno i nieprawda. Kane przygotował dla nas nową przygodę i z tego, co mówił, zanosi się na naprawdę niezłą zabawę.
Dzisiejsza przygoda to słodka sprawa syropu! Dokładnie. W Królestwie Kryształowej Kukułki skradziono najcenniejszy surowiec. Syrop klonowy! Do was należy sprowadzenie tych zgorzkniałych bandytów do słodkiej sprawiedliwości.
Królestwo miodem cieknące? Brzmi lepko.
Oj, bardzo lepko.
Brzmi jak...
Aha.
Bombę zaraz nas zdejmą.
Mm, nie.
Znowu stój! Tym razem testuję w nim nowe A I! Tym razem będzie pięćdziesiąt dwa razy bardziej imersyjne.
Uuu, nowe A I. Nie chcesz się pobawić nowym A I, Zubi?
Eee, ta, nie.
Wow, brzmi fajnie! Co sądzisz, Pomni?
Więc nasz cały tutejszy byt to roleplay?
E, cóż...
Na co czekacie? Te, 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 te kryształowe królestwo kukułki, lećcie teraz! Hmm?
Nie dzięki, niedawno rzuciłem.
No w ogóle jak coś, to znam tę trochę, znam tą jedynkę, bo coś mi opowiadali, więc wiem, co to Pomni i skąd się tu wzięła. Więc wy trochę...
Wow, Kinger, spójrz na ten zamek! Jest przepiękny!
Mają nawet małe motylki z cukru.
No i to wszystko jest z cukru, bro. Wszystko z cukru.
To urocze.
Tu jest świetnie!
Ludzie, to princesa!
A, to zapewne was wojów przysłał nasz pan. Dla ocalenia nas od nadchodzącej zguby.
To my, przepani. Czadowe królestwo swoją drogą. Niezły vibe.
<laughs> Już was lubię.
Widzisz, Pomni? Już lubimy się z księżniczką.
Jestem dorosła, nie trzeba mnie zabawiać.
Zakładam, że znany jest wam już cel misji. Bandyci użyli stuningowanej cysterny, więc postanowiłam, że aby ich złapać, otrzymacie uzbrojonego husarza.
Uuu, przemoc.
W sumie wie ktoś, jaka to niby miała być epoka?
Oto klucz do bram królestwa na wypadek waszego powrotu. Wierzę, że pozostanie on w należytych rękach.
Nie zawiodę cię, najwyższa.
O, proszę, mów mi Lu.
Luźno, Lu.
Siedzę z przodu. Jezu, czy to klakson? <laughs> Posysa. Gangle prowadzisz.
Powodzenia, przybysze! Jesteście naszą nadzieją!
Aha.
Myślisz, że twoja mama odżyje, gdy oddamy ten syrop naszym?
Jasna sprawa. Tyle syropu ocali setki ludzi.
Nie wiemy, póki go tam nie dostarczymy. Twardzielka z niej. Wszystko jej zawdzięczam. Oj, nie cieszcie się za bardzo. Ktoś już nam siedzi na ogonie.
Dobra, gęgu. Kiedy ich dogonimy, ja wyskoczę, wbiję do środka i powystrzelam ich co do jednego piksela.
Wydaje mi się, że to narusza którąś ustawę.
Aha.
Naruszasz te moje bębenki swoim paplaniem. Kieruj, kierowco!
Więc Pomni, pewnie będziesz mogła nam w czymś pomóc. Jak ich dogonimy, mogłabyś...
Pokazać dominację! O tak!
Hej! Jax!
O, idealnie! Poczekaj tak chwilę, muszę po coś skoczyć.
Jax, ty ku!
Wiesz, była tu gdzieś taka bazuka, ale nie mogę jej nigdzie znaleźć.
Pomnij! Łap to!
No jest. Okej, Pomni, teraz się nie ruszaj, a ja sobie przejdę.
Powaliło cię?
No nieźle, Pomni, teraz nie mam mostu.
Aha! Mam cię! Proszę, Souza.
Wytrwali są. Zobaczymy, jak im się spodoba na wyboisku.
Mam za długie ręce do zmiany biegów.
Uuu, no to jazda. Hej, wstążka, za nimi.
Nie powinniśmy.
Zaraz się rozplączę i rozwieszę jak serpentynę. Ruchy!
Och, te sardynki nie mają chyba dosyć wrażeń, co? Ej, przestań się opierdzielać i wracaj tutaj!
A, no tak.
Ach, wszyscy są cali?
Powtórzysz proszę? Noże mi cię ciutkę zagłuszyły.
Hej, Gangle. Przypiernicz w nich.
Co?
Nawet się nie waż! Pomni, dalej tam jest!
Dawaj, będzie kozacko.
Skąd tu się wzięło tyle noży?
Zrób to, albo powiem Ragacie o twoich figurkach.
<laughs> Czy wy próbujecie mnie kurwa zabić?
Goście są szurnięci. Pokażmy im sztuczkę.
O, nici z pchania? Chyba jednak powiem Ragacie o twoim hobby.
Co?
O, wciąż się trzymasz?
Hej!
Pomnij! Łap to!
E, hej, Kinger, gdzie ta lina ma drugi koniec?
O, sam nie wiem, sprawdzę to.
Co? Ha?
To wszystko przez ciebie.
Aha.
Chłopy? Halo? Ktokolwiek?
Aha. Tu chyba, tu chyba jest coś... To są wszystkie postacie, co mają wystąpić w tym. Jak wyglądają.
A? Gdzie jesteśmy? Co, co to jest?
E, e, sama nie wiem. Chyba spadliśmy gdzieś pod mapę.
Mapę? Czemu nie ma tu ciebie ani twojej trupy?
E, tego nie wiem, bo, bo nie jesteśmy N P C-ami?
N P C-ami? O czym ty kłapiesz? Kim wy jesteście? Kim jestem?
Gdzie mama?
Ty, ty masz mamę?
Powinna tu być z całą resztą. Nie pamiętam nawet jej twarzy. Czy ona miała twarz? Czy cokolwiek jest prawdziwe?
Okej, czekaj, czekaj, nie, nie, myślę o tym. Ja myślę, że znajdziemy coś, co wystrzeli nas na górę. Co nie?
Masz mi powiedzieć, czym dokładnie jestem.
Fuj, czy wszyscy są cali?
Nie.
O nie, biedna Pomni. Oby była cała.
Biedna Pomni, a co z nami? Zaraz podzielimy los Augustusa Glupa.
O, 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 o. A co to? Czy mnie oczy mylą? Przepyszny podarek z bram królestwa? A niech mnie krówka!
Wow, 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 słodko! My nie żarcie, my nie cuksy, nic z tych rzeczy, jesteśmy niejadalni!
O, wy nie cuksy? Jak ja teraz zaspokoję swoją natrętną cukrzycę? Przepraszam.
Pomni zawsze traci te wielkie potwory.
A kim ty niby jesteś?
Jam jest pan Glut. Żyłem sobie kiedyś w królestwie, ale wygnali mnie, gdy przeklęta princessa dowiedziała się, że zjadłem jej podwładnych. Och, jacy byli pyszni. Czasem zdaje się, że krzyczą do mnie.
O Boziu, to brzmi jak morderstwo.
Czyż to morderstwo, jeśli jest pyszne? Przemyślcie to.
I tu się zgadzam.
O nie, ja nie!
Uważaj, szmatko, bo jeszcze pomylę twoje włosy z Lukrecją.
Jax!
O, wow, można się pomylić.
Stop!
Więc, panie Glucie, wyglądasz mi na porządnego chłopa o szlachetnym sercu.
O, oj nie. Gdybyś wiedział, co robię, gdy mam wolne, uuu, miałbyś wylew.
<clears throat> Wracając do sedna, mam sposób na wtargnięcie z powrotem do królestwa. Gdybyś nabrał ochoty nam zdeczka pomóc.
Hej, kiedy ty?
Stul dziób, Lukrecjo.
Hej, zakryj się tym!
O, musisz być jakimś mistrzem otwierania rzeczy. Ty uwolnisz mnie z więziennego wybiegu.
To ja? Jedyne, co musisz zrobić, to pomóc nam złapać brudnych bandytów.
Śmierć zaśmiała mi się w twarz.
Chwila, co się stało?
Eee, czy chcesz mi pomóc troszeczkę? Czy jeszcze ci... Hej, wszystko okej?
Nie.
Chcesz o tym pogadać?
A o czym by tu gadać?
Nie chcę cię tu tak zostawić.
Czemu nie? Nie mam żadnego znaczenia. Jestem zerem. To życie, wspomnienia, kumple. To kłamstwa.
To yy, trochę dziwne, ale chyba wiem, co czujesz. No, yy, może nie dokładnie, co czujesz, ale poczucie bycia zerem jest w miarę częste. Znaczy, yy, ludzie czują się tak nawet tam, skąd ja pochodzę. Ale dalej zależy ci na twoich kumplach, prawda? Wierzę, że jesteś dla nich ważny.
I co to znaczy? Co z nas zostanie, jak znikniecie? Tylko przeszkody stworzone do pokonania i zapomnienia.
No, nie musicie być. Ten cyrk, z którego jestem. No ja oryginalnie jestem skądinąd, ale jeśli ma być moim domem, może mógłby i twoim. Ludzie tam są ciekawi, krótko mówiąc. Może ty odnalazłbyś tam siebie?
Dlaczego mnie tak pocieszasz? Co ty z tego wszystkiego masz?
Chyba po prostu nie chcę, żebyś czuł się jak zero. Nie chcę, żeby ktokolwiek się tak czuł.
Ale ja nie jestem prawdziwy.
Okej.
Jak mam się czuć?
Okej.
Na pewno nie będziesz większym wyrzutkiem niż ja. I przyda mi się kumpel.
Kumpel. Śmieszna z ciebie istota. Nie zaszkodzi spróbować. Ale proszę, nie mówmy o tym moim chłopom. To buby w różowych okularach. Nie chcę zabierać im niewinności.
<laughs> Ta, to ma sens. A tak w ogóle, masz jakieś imię?
Żelkodyl.
Wow, jest tak samo głupie jak moje.
Masz pomysł na wyrwanie nas z tego miejsca?
Sama nie wiem. Może jakiś glitch z kolizjami pojazdu? Ale nie mam pomysłu jak.
No dobra, trochę strzelam na ślepo. Jak nie zadziała, spróbujemy inaczej.
Tak jest, szefowo.
<laughs> Nie wiem, co robię. No ale zaraz zobaczymy. Zapomniałam, że może być troszeczkę brutalnie.
Aha, to co tu widzę, co to jest? O, co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Nie powiem, spodziewałem się czegoś zdecydowanie bardziej klimatycznego.
Co masz przez to na myśli?
No wiesz, na jakiegoś finalnego starcia, płomieni, flaku, chaosu. <laughs> Nieważne.
Jesteście pewni, że zniknęli? A może po prostu gdzieś wypadli?
Pe -pe -pe Pewności nie mam, ale tak, zniknęli.
Szef by nas nie zostawił dla klauna. To nie w jego stylu.
Cóż, to niepokojące.
Wiesz, w najgorszym przypadku zawsze możemy poprosić Keina o pomoc.
Bardziej martwię się tym, że znów będzie mieć złe doświadczenia. Wciąż wygląda na poruszoną tym, co wydarzyło się wczoraj. I chyba nie za bardzo mnie lubi.
Wiele ostatnio przeszła. Nie bierz tego do siebie. Pamiętam, ile czasu ty potrzebowałaś.
O, tak. To miłe, że to pamiętasz.
Ale że co?
Macie może tira, który potrafi latać?
Ta! Nie, czekaj, nie mamy. Raczej nie.
O, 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 cholipka.
<laughs> Trzeba se było wziąć lokomotywę.
E, a co to jest?
Pomni! Wszystko okej? Co się stało?
Ja, jest okej. Ja mam nowego kumpla.
Szefie, gdzie byłeś? Skleili nas.
Nie chcesz wiedzieć. Miło was widzieć.
Czemu są dwa złe tiry?
Ten też jest pełen syropu.
A, ta. No to wychodzi. Nie macie czegoś przeciwko, żeby chłopy zabrały jeden z nich do wioski, co nie?
Skoro są teraz aż dwa, nie ma problemu.
W życiu jeszcze nie byłem aż tak zawiedziony.
Hej, może będzie krew i śmierć i przemoc w następnej przygodzie.
Ha, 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 milutko.
E, cja, e, to jest Żelkodyl. On chce wrócić z nami do cyrku.
O, a, a czy tak można?
Jego rzeczywistość tak trochę się posypała. To chyba najlepsze, co mogę mu zaoferować. Lepiej tak, niż go zostawić.
<laughs> Hej, to bardzo miłe, Pomni.
Ech, zabierzmy ten durny tir do durnego królestwa, psia krew.
Dzięki wam, dzielni rycerze, królestwo będzie prosperować. Z pewnością nie było łatwo.
Szkoda strzępić ryja.
Żegnajcie, rycerze. Powodzenia z egzekucją bandyty.
Tak, bo to właśnie zrobimy.
O hej, jednak zostawienie otwartej bramy nie było takie głupie.
Co? Ale myślałam, że nie żyje! I tak to zrobiłeś?
Okej, chwila. Co ty zrobiłeś?
No, cieszę się, że mogłem pomóc. Pa!
Witam z powrotem, wy moi parówkowi skrytożercy.
Więc to jest ten wasz cyrk, ta? Całkiem tu przytulnie.
Ups, chyba mamy tu nieproszonego gościa.
Że co?
Chwila, co?
Wiem, że kochacie wasze N P C-ty, ale jak stracę rachubę w tym, kto jest, a nie jest człowiekiem, to kto wie, co się stanie. No, czas iść się napić wody. Od lat tego nie robiłem.
Jezu, już myślałam, że nie zniknie.
Przykro mi, że tak to się skończyło, Pomni. Przynajmniej próbowałaś. Wiesz, może wróci jeszcze w przyszłej przygodzie. Wiem, że Kane czasami używa ponownie swoich N P C-ów.
Wszystko gotowe.
Hej, chcesz chociaż przyjść na pogrzeb Kaufmo? Lubimy robić małe pogrzeby, by pamiętać o tych, którzy się zabstrakcili. Ten został trochę przełożony ze względu na twoje przybycie.
Przynajmniej tyle możemy dla nich zrobić.
Ojejku, zawsze myślę, że jestem na to gotowa, ale potem widzę ich zdjęcia i... no, już mnie rozpruwa.
Okej, to było na tyle w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej takich odcinków z Obłędny Cyfrowy Cyrk, em, z jedynki, z pilota i nie wiem, trójki, żebym tak ciągle na serii, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję.